Cześć, witam Was serdecznie. Ponownie będzie w bitwie epickiej gracz z klanu mojego, czyli iSoul. Będzie to Rafiik na czołgu Chaffee. Może <clears throat> będziecie mieć podejrzenia, że tak często promuję swoich graczy, no ale przy takiej bitwie ciężko po prostu jej przejść obojętnie. Po raz chyba pierwszy bitwy nie oglądam, komentuję w ciemno, ponieważ po prostu nie może być zła. Widzimy mapa kopalnie. Rafiik wybiera się na górkę, od razu bardzo mocny rush również przeciwników. Sytuacja tak naprawdę już jest ciężka. Na szczęście ma wsparcie tutaj kolegów z plutonu. Już zadał 560 obrażeń tym Chaffikiem. Stracił co prawda połowę życia, ale no, warto było tego heala zdobyć. I oglądamy dalej, co się będzie działo w tej bitwie. Losowanie jak na Chaffika mogło być gorsze, ale również nie jest proste. Sporo tych dziewiątek jednak. Po 50% szans na zwycięstwo, jednak tak naprawdę zawyżają tą średnią zawodnicy z naszego plutonu, jednak oni są w czołgach lekkich, a to jednak zawsze jest no, trudno jednak czołgami lekkimi wyciągać bitwy, czy robić dużą ilość obrażeń, <clears throat> ale Rafiik pokaże nam w tej bitwie, co może zdziałać taki mały skaucik na kopalniach. Tak naprawdę mapa kopalnie to nie jest jakaś rewelacyjna mapa dla skauta, ponieważ nie ma tutaj co myśleć o jakimkolwiek świeceniu, ponieważ pozycje wrogów są tak naprawdę znane. Mapa jest mała. Główne walki odbywają się w okolicach Hilla. Tutaj widzimy, że na przepychacz praktycznie nie pojechało kompletnie nic. Tam w okolicach tego miasteczka. Sytuacja jak na razie jeszcze pod kontrolą, mamy 3-0, także nie jest źle. Aczkolwiek lekko na pewno nie będzie. Jak na razie 700 obrażeń, 4 do 1. Tam była ta M103. Nie udaje się jej zaświecić, 4 do 2. Hilla tak naprawdę mamy opanowanego głównie przez, znaczy tylko i wyłącznie przez nasz pluton na tych lightach.
No i co dalej? Co dalej? Na pewno muszę jakoś wspomóc swoją drużynę, ale nie dysponuję jakąś gigantyczną siłą ognia. Chaffee co prawda ma dobry reload i dosyć spamerskie działko, no ale widzimy, że ten jeden strzał od Isa trzeciego i byłoby już po bitwie, także to nie jest prosta sytuacja iść na wymianę ciosów z czołgami ciężkimi. Jak na razie Rafiik kręci tutaj po healu, próbuje znaleźć jakieś swoje okazje, jest M103, niestety nie udało się przebić, no ale od razu jest wyspotowany po pierwszym strzale, także nie ma też mowy o jakimś konkretniejszym zadawaniu uszkodzeń.
Броня не пробита.
Już przyjął strzał, także nie może sobie pozwolić w tym momencie na żaden poważniejszy błąd, bo może to od razu się skończyć wizytą w garażu. 5 do 3, 5 do 4. Bitwa zaczyna się wyrównywać. Widzimy teoretycznie, że mamy prowadzenie, ale w praktyce przeciwnik ma dużo więcej już w tym momencie dziewiątek.
Не пробил.
Oprócz tego cały czas jest arta, która może tutaj Rafika wyciągnąć. Mamy jeszcze M103, jak Tigera. Tygrys drugi na oparach. 6 do 4. Wszystko niby wygląda na papierze ok.
Есть пробитие.
Teraz ładny strzał w Tygrysa. Dokończył plutonowy. I jak na razie nasz pluton zdobył 2 fragi na 7 całej drużyny. 7 do 5. Powolutku wszystko zaczyna się robić pod kontrolą. Ale teraz widzimy rush czołgów ciężkich przez miasteczko, przez ten klasztor. Nie wiem, co to tam jest. Pewnie miasteczko jakieś górnicze, <laughs> jeśli jesteśmy na kopalniach. 7 do 5.
Пробитие.
Znów Rafiik wykorzystał swoją okazję. Oddał jeden darmowy strzał w M103. 7-6. I dalszy pochód przeciwników. Widzimy, że tutaj ostry wyjazd naszych lightów na ISA trzeciego.
Есть пробитие.
Rafiik teraz wykorzystuje swoje spamerskie działko i tutaj łupie tą M103.
Пробитие. Пробитие.
Na szczęście M103 spudłowała i teraz na pewno uda się przeładować, ale już pomógł kolega z plutonu. Widzimy te trzy lighty tutaj nieźle mieszają na tej mapie. 1200 obrażeń. 8 do 6.
Есть пробитие.
Mamy z ISA trzeciego, został tutaj
Пробитие.
przygwożdżony do ściany przez trzy lighty, które go obsiadły jak muchy.
Есть пробитие.
Jeden niestety z naszych już poległ. MX-12T również jest na oparach.
Пробитие.
Punktują, punktują, próbują coś pomóc tej drużynie.
Не пробил.
Gdzie się podziały te nasze czołgi? Gdzieś raszują przez wodę.
Пробитие.
No i widzimy, Rafiik go wykańcza, prawie 2000 obrażeń już na tym czafiku.
Уничтожен.
Jeszcze zostało 14 pocisków AP i 25 APCR-ów. Także jeszcze zapas amunicji jest, ale i wrogów jeszcze sporo. Teraz najgorsze, bo zostały tak naprawdę dwie arty i 3 TDki. Trzeba je wyświecić, nie można nadziać się na żadnego z nich gdzieś tam przodem, bo wtedy można po prostu zejść od razu do garażu. Mamy tego wafla 9 tieru. Rafiik go punktuje. Nie patrzy w stronę Rafika, więc trzeba wykorzystywać swoje okazje. 10 do 8, 9 niecałe minut do końca bitwy. E75 utknął gdzieś na wyspie. Caernarvon powoli tutaj zbliża się i bardzo dobrze. Tutaj IS trzeci na górce przepycha się z Chaffikiem, chce koniecznie oddać strzał. Widzimy, że Rafiik nie wozi lornety. Mogłaby się teraz przydać w takim spotowaniu na, powiedzmy, daleki dystans. No i czekamy, co się wydarzy. Na razie tylko Caernarvon pojeżdża z tym S75. Mamy wafla i znowu Rafiik go punktuje z górki. Jeszcze jeden strzał i uda się go wykończyć. Tak jest, 2,5 tysiąca obrażeń. Dwa fragi, 11 do 9. Teraz może przydałoby się wykonać jakiś ruch. Pojechał na spota AMX. Wyświecony Jagdtiger. Jagdtiger tutaj jest pomiędzy skałą. Nie będzie go jak kompletnie ugryźć. Jeszcze mamy obiekta. No i zostały dwie arty, które gdzieś tam się czają. Mamy wyświeconego obiekta, mamy wyświeconego Jagdtigera.
Не пробил.
Teraz przełączenie na złoto. Udaje się spenetrować 11 do 11. Mecz nam się wyrównał i walczymy dalej. Jagdtiger ruszył do przodu. Jeszcze dwie arty, które tutaj splashem są w stanie wyciągnąć oczywiście tego naszego Chaffiego. Przewróciło się drzewo. Jagdtiger na pewno jedzie w tą stronę. Przewróciło się kolejne drzewo. Wiemy tak naprawdę, gdzie on zmierza. Jest obiekt 704. No i patowa sytuacja. Nikt nie chce wykonać ruchu. Te dwa nasze czołgi ciężkie stoją tam, bojąc się wyjechać, ale teraz obiekta udało im się troszkę wypunktować. Jest Jagdtiger. Ciężka sytuacja, nie ma specjalnie jak zjechać, to jest bardzo niebezpieczny zjazd, można się po prostu rozbić. Rafiik jest wyświecony, także arta może już tutaj skupiać.
6 minut do końca. Arta strzeliła, na szczęście niecelnie. 11 do 12. 704 wykańcza E75. Arta strzela znowu w Rafiika. No ten obiekt jest oczywiście na dobicie. Jeśli jego by się udało wykończyć, to już powinno być z górki. Troszkę się tutaj zamienili rolami. Czołg lekki stoi na górce i snajpi. Czołg ciężki jedzie na spota. Oberwał niestety znowu od obiekta. Pojawia się obiekt, gdzieś tam był przez chwilę w celowniku. Niestety nie udał się ten strzał, może teraz będzie lepiej. Znowu obiekt się chowa. No niestety. Szkoda. I Arta wykańcza naszego Caernarvona. 12 do 13 i Chaffee został tylko z Artą. Trochę tutaj chyba było zbyt długiego czekania na tej górce, aż coś się wyświeci. No i teraz niestety będzie musiał Rafiik tutaj w pojedynkę coś wykombinować. Jagdtiger zmierzał przez tamtą wioskę. Obiekt wiadomo gdzie jest. Co teraz zrobić? Zobaczymy. Może próba na przykład objechania tego Jagdtigera, a być może Rafiik po prostu będzie stał i próbował świecić coś tam dla arty. Wyświecony ten Jagdtiger. Obraca się niestety, będzie przodem, nie za ciekawie. Mamy teraz Jagdtigera bokiem.
Броня не пробита.
Udało się przebić, ale Rafiik się wyświecił.
Есть пробитие.
No i już Jagdtiger patrzy, Arta też już na pewno tutaj skupia.
Не пробил.
Nie ma nic ciekawszego do roboty. Nie ma już obiekta, także to jest o wiele łatwiej. Teraz tak naprawdę nie wiem, czy pojechanie po Artę nie byłoby najlepszym pomysłem. Tak naprawdę Arta jest bez osłony, został tylko Jagdtiger na bazie. Zanim on zacznie kapować, to spokojnie można by wrócić. Także rozwalenie tych dwóch art by było bardzo dobrym pomysłem. Ale mamy Jagdtigera bokiem. Arta ginie. Teraz Rafiik zostaje sam na te dwie arty i Jagdtigera.
Пробитие. Не пробил.
Jagdtiger go chyba nie widzi, ale też Rafiik nie jest w stanie go przebić.
Не пробил.
Teraz się udało.
Есть пробитие.
Jeszcze jeden dobry strzał i może uda się go wykończyć.
Пробитие.
Mam już przekroczone 3000 obrażeń. No, Rafiik przestał już próbować.
Не пробил.
Stwierdził, że być może zanim go uszkodzi, skończy mu się amunicja. I teraz pewnie będzie próbował jechać po Artę, czy jednak nie, czy jednak po tego Jagdtigera. Jednak chyba po Jagdtigera. A w tym czasie pojawia nam się z tyłu Arta. 3 minuty do końca bitwy.
Цель понял.
Teraz chyba jakiś błąd powtórki, że ten celownik jest gdzie indziej. Arta się obraca dosyć szybko, sytuacja bardzo niebezpieczna.
Есть пробитие.
Na szczęście dla Rafiika Arta chybiła.
Броня не пробита. Пробитие. Повреждение гусеницы.
Trzeba uważać na drugą.
Шанс разрыва увеличен.
Teraz odstrzału, licząc na to, że zabije naszego Chaffeeka, jak i swoją Artę.
Пробитие. Уничтожен.
To też byłoby jakieś rozwiązanie w takiej sytuacji, myślę, że nawet usprawiedliwione, bo tak czy siak tamta Arta już była trupem, także na takie sytuacje też trzeba uważać. No i został nam Jagdtiger, który kapuje, także będzie dosyć łatwo go wyświecić, oraz Arta brytyjska, która ma już 3 fragi. Sytuacja wydaje się w miarę pod kontrolą. Z pewnością uda się go jakoś w miarę zaświecić, o ile nie schowa się ten domek. Ale mamy Jagdtigera tyłem, niestety bez przebicia.
Не пробил.
9 pocisków zostało. Wykończony Jagdtiger, Chaffee ma 4 fragi i już tylko została Arta, żeby zakończyć tą bitwę. W tym momencie czołg lekki ma zdecydowaną przewagę, ponieważ jest w stanie objechać Artę z każdego kierunku, wyminąć. Arta ma o wiele trudniejsze zadanie. Musiałaby wybrać jakąś świetną miejscówkę, żeby zasadzić na lighta pułapkę, co też pewnie uczyni. No i zobaczymy, jak poradzi sobie nasz bohater z wygraniem tej bitwy. Bo wiadomo, że bitwa musi być wygrana w tym cyklu epickich. Nie wjeżdża w kółko kapa, bardzo dobrze. Mamy FV. FV się patrzy na naszego bohatera lub też nie. Próba strzału w jakiś wizjer. Jest bardzo malutka szczelinka. No i teraz Arta jest w sytuacji tak naprawdę chyba trochę lepszej, bo jest w stanie z flesza go zdjąć. Zostało 30 sekund. Kapowanie nie ma oczywiście szansy powodzenia, ale być może Arta tego nie zauważyła i tutaj próbuje wyjechać.
Есть пробитие.
Pierwszy strzał, ale mamy 16 sekund do końca bitwy. To jest naprawdę dramatyczna sytuacja. Prawie 400 HP, 12 sekund. 10, 9, 8. Oglądamy, jak wygrać tą bitwę. 5 sekund do końca, arta ma pełno życia.
Цель захвачена. Пробитие.
Podpala.
Противник в огне.
I w ostatniej sekundzie, praktycznie po skończeniu czasu, Rafiik wygrywa bitwę w dramatycznych okolicznościach, zdobywając odznakę mistrzowską, medal Orlika oraz duży kaliber. Jeśli chodzi o exp, to można spaść z fotela. 2368 czystego expa. No naprawdę dawno nie widziałem więcej, a na pewno jest to najwięcej, jeśli chodzi o bitwy pokazane na moim kanale. Prawie 6 km przejechane, 50 punktów obrony bazy, jedynie 83 po asyście. Tutaj po prostu ten Chaffee przejął rolę heavyków i zadawał uszkodzenia. Myślę, że bitwa była warta pokazania. Pozdrawiam, cześć.